Nie zaczynamy. Zaczynamy.
Ale, ale, ale ten, ten, ta uwaga o spokój do, dotyczyła się naszej grupy.
Ja przede wszystkim chciałbym na początku po, po, podziękować dyrekcji placówki, kadrze, że nas zaproszono tu i mamy możliwość spotkania się z panami, porozmawiania i pokazania naszej działalności. My jesteśmy, może się przedstawimy, my jesteśmy członkami Ostrowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, a konkretnie sekcji turystycznej, która no, wędruje po całym tutaj powiecie i nie tylko, na rowerach i pieszo. W związku z tym chcieliśmy Wam pokazać, jak to my działamy, jakie tutaj mamy osiągnięcia. My jesteśmy w zasadzie placówką edukacyjną. Znaczy zajmujemy się generalnie edukacją, no i uzyskujemy pewne kompetencje, kompetencje merytoryczne. Na przykład chodzimy na język niemiecki, no to musimy władać językiem niemieckim. Chodzimy na język angielski, francuski, prawda? Mamy też kompetencje, bym powiedział, psychologiczno-pedagogiczne, mianowicie warsztaty psychologiczne uruchomiliśmy, gdzie członkowie naszego uniwersytetu chodzą, tam zapoznają się z tymi aspektami. Ale głównie kompetencje, jeśli chodzi o naszą tu grupę, organizacyjne, bo my musimy się organizować, żeby tą wyprawę gdzieś tam zrealizować, prawda? W związku z tym chcieliśmy tutaj za chwilę kolega pokaże, gdzie jest, gdzie byliśmy, co robiliśmy i, i jakie mamy tutaj osiągnięcia. Ja myślę, że po tej prezentacji nastąpi jakaś wymiana zdań, tak? Że panowie nam powiedzą o swoim tu pobycie, my też może tutaj indywidualnie sobie trochę porozmawiamy przy kawce, przy pączku, bo to się zbliża tłusty czwartek już niedługo, w związku z tym, w związku z tym właśnie już, już będziemy ten tłusty czwartek obchodzić, tak? Także zapraszam kolegę tutaj Eugeniusza do prezentacji, która nam pokaże i opowie, jak to my działamy.
To znaczy się, ja tu jeszcze chciałem dodać, że, że faktycznie my tworząc ten Uniwersytet Trzeciego Wieku, bo tak się mówi uniwersytet, czyli coś, co, co powoduje, że kształcimy się, że się uczymy, że, że gdzieś tam y, znajdujemy, y, czyli ten, ten czas ewentualnie wolny gdzieś zagospodarowujemy. Chcemy pokazać, że osoby w tak, tak zwanym wieku sześćdziesiąt plus, bo to tak się ładnie teraz mówi, też potrafią sobie ten czas znaleźć, prawda? Że nie, nie tylko siedzimy w domu i, i czekamy, aż przyjdzie tam jakaś godzina, żeby otworzyć telewizor czy cokolwiek innego, czy gdzieś, ale mamy właśnie takie różne miłe spotkania. Te spotkania właśnie, one powodują, że widzimy, widzimy jeszcze wiele rzeczy, które możemy zrobić, których może, możemy się doskonalić, yy, douuczyć jeszcze. I chcemy też pokazać, że jest to jakiś sposób na, na spędzenie tego wolnego, wolnego czasu. Prawda? No, być może tutaj wielu widzę panów jeszcze jest dużo młodych, jeszcze do tych sześćdziesiąt plus to jeszcze, jeszcze, ale, ale, ale w sumie jest to, jest to jedna z, z takich opcji, jedna z, z możliwości.
I to, co tutaj kolega Rysiu powiedział, my głównie jako sekcja, grupa koło rowerowe, to jest turystyka, to i nie, i nie tylko. Przy czym chcemy pokazać, czym jeszcze zajmuje się uniwersytet. Mamy, mamy tutaj prezentację, która była przygotowana, przygotowana specjalnie, specjalnie na, na które w tej, w tej prezentacji występują. Się sama, sama to. A tu właśnie te tańczące seniorki miały po prostu zajęcia w Gutowie, Gutów. A faktycznie tor i, i sympatycy, miłośnicy tam korzystają. A to no widzimy na zaproszenie posła, europosła Grzyba w Brukseli. I to jest taki symbol właśnie atomikum tych wszystkich zajęć. Czyli
W takim atrakcyjnym programie, tak? Jako placówka edukacyjna, bo tu głównie ta edukacja jednak, to prowadzimy taki, bym powiedział, proces dydaktyczno-wychowawczy.
jest tam akcja, dobra. Tak. I, i to...
Wychowawczy. Mi się wydaje, że to, to słowo wychowawczy to ma tutaj jest na miejscu jakby.
I może gdybym to, może, może, tak?
Ja poczekaj, dokończę, ja dokończę tylko swoją myśl, ale bardziej oddziaływanie wzajemne na siebie. Prawda? My jako grupa, całość, jesteśmy integrowani.
Właśnie, żeby to spotkanie było, to ona była inicjatorem, tak, taka myśl jej przyszła.
My też bardzo dziękujemy i tak dużo dziękujemy warunki.
Jest najmłodsza, ale ma... Nie,
A jeszcze pytania komuś możecie wymienić.
Ma dwa spotkania.
Dwa. Pierwsze to jest?
To jest nasza polka kryminalna, polka, polka kryminalna, niepodobna ani do walca, ani do walca, ani do tanga.
To jest związane
Cóż to za swojskie, nietrudne pa. Stale na lewo, wszystko na lewo, z rączki do rączki raz i dwa. Stale na lewo, wszystko na lewo, z rączki do rączki raz i dwa. Dziwię się i dziwię, pod drzwiami jakiś czas. Już chciałam drzwi wyważyć, gdy nagle co za szpas, bo drzwi już nie ma, nie ma, ach nie ma, proszę was, tak ukradli mnie, nie wiadomo kto, nie wiadomo jak, nie wiadomo dokąd, a to historia. Dzwonię do Olka, a to ci geca, ładna Polka, ładna Polka.